Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mozaikę z papieru. Do złożenia mozaiki potrzebujemy kolorowe karteczki kwadratowe. Dla przykładu zrobimy sobie z niebieskiej i z czerwonej. Dobrze by było, żeby te karteczki były kontrastowe. Kolorki karteczek, żeby były kontrastowe. Zaczynamy. Na początku składamy kwadrat na pół na trójkąt. Odwracam go sobie do góry nogami i krawędź z boku przykładam do górnej. Hop i hop. Teraz odchylam. Punkcik, który wyznaczyłam, posłuży mi po to, żeby przyłożyć ten wierzchołek do niego. Hopsa. Następnie ten wierzchołek przykładam tutaj. I tyle. Moduł mamy zrobiony. Z takich kawałeczków, pięciokątów, będziemy budować naszą mozaikę. I jeszcze raz. Z kwadratowej kartki składam ją na pół na trójkąt. Odwracam do góry nogami. Krawędź boczną przykładam do góry. Tutaj uważam, żeby mi się kartka nie podarła, więc delikatnie wierzchołek zaginam. Odchylam. Tym sposobem wyznaczyliśmy sobie punkcik, do którego przykładamy prawy wierzchołek. Hop. I lewy wierzchołek do tego punktu. I gotowe. Takich pięciokątów możemy sobie zbudować właściwie tyle, ile chcemy. Do takiej w miarę wyglądającej mozaiki prawdopodobnie będziemy potrzebować około 8-10. Zobaczcie, one są takie same, różni ich tylko kolor. Hop, hop, pięciokąt. Ja zbudowałam sobie na potrzeby naszego filmu więcej tych pięciokątów. Za chwilę będziemy je łączyć. Łączymy więc. Moje pięciokąty mam zrobione z czterech różnych kontrastujących kolorów. Biorę sobie po jednym z każdego koloru. Resztę na chwilę odsuwam i układam mozaikę. Na początku staram się ułożyć z tych czterech kawałeczków taki wydłużony sześciokąt. Zobaczmy, jak postawimy sobie ten pierwszy w ten sposób, czyli podstawa, ramiona i tutaj daszek, To następny próbuję sobie do niego dopasować. Czy tu mi pasuje? No właściwie pasuje, ale jest tak samo, może ja sobie go przekręcę w ten sposób. O, teraz już ciekawiej wygląda. Dołożę następny, próbuję dopasować do tych dwóch części, do tych dwóch krawędzi. Tak nie będzie pasował, więc próbuję dalej. W ten sposób nie, w ten sposób. Cyk, mamy to. Ok, mamy już trzy części. Ten niestety sorki jest słabo widoczny, ale mam nadzieję, że się zorientujecie, o co chodzi. Czwarty dokładamy. No i próbujemy. Możemy tutaj też pasuje. Ale mieliśmy ułożyć sześciokąt, więc próbujemy ułożyć sześciokąt. Tu wydłużamy sobie linię. To będzie pierwsza krawędź, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Czyli pierwsza krawędź, drugą krawędź przedłużamy, tak żeby było równiutko. W ten sposób nie możemy przedłużyć, bo mamy już linię załamaną. To próbujemy dalej. Może w ten sposób jednak? Ok. Spróbujmy dalej. Tutaj zgadza nam się. Ale tu nie mamy linii prostej, więc próbujemy dalej. Może w drugą stronę zrobimy tak, hop, hop, cyk i cyk. Ok, coś takiego zbudowaliśmy. Trochę tutaj kolorki wpasowały nam się w kolory flagi Francji, oprócz jednego. Zobaczcie, mamy coś takiego i faktycznie one mi się troszkę podnoszą, bo mają z tyłu zagięcia, ale faktycznie ułożył nam się sześciokąt. 1, 2, 3, 4, 5, 6 krawędzi i 6 kącików. Teraz ten model sobie przykleję w ten oto sposób, żeby mi nie odstawał i do niego będziemy dobudowywać resztę.
Następnie do naszego sześciokąta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kątów, 6 krawędzi. Dokładamy wokoło resztę elementów, tak żeby były w tej samej pozycji, co w tym sześciokącie, czyli chcę sobie dołożyć teraz czerwony, no to gdzieś w oddali od czerwonego, tu nie układam, tylko gdzieś dalej. Może tutaj hop, patrzę, czy czerwony jest taki, taki, hop, pasuje mi tutaj. Nie mogę go ułożyć w tej pozycji, przynajmniej staram się, żeby tak nie układać. Tutaj cyk, mogę przykleić, bo on jest w tym samym ułożeniu. To już sobie od razu go przyklejam. Hop. Następnie niebieski sprawdzam. Niebieski mam w ten sposób. Pasuje? Pasuje. Układam dalej. Hop. Dalej. Po takim ułożeniu tu widzicie, że te kolorki już sobie wcześniej troszkę ustawiłam, żeby to było sobie łatwiej wyobrazić. Zrobić nam się taka korona tutaj czteroramienna. No i tutaj taki dodatek czteroramienny. Lecimy dalej sobie od góry. Troszkę kleju. Sprawdzam ustawienie, tak jak czerwony. I przyklejam równiutko do linii, tak jakbyśmy układali płytki. Niemalże do płytek się nie nadaje, ale może coś z tych kartek chociaż wyjdzie. Tutaj teraz układamy sobie niebieski. Możemy przykleić, ops, cały, trochę za dużo kleju, ale nie przejmujemy się tym. Dokładam, pasuje, pasuje. Ok. Dalej ustawiłam sobie mniej więcej tutaj tak kolorki. No i sprawdzam. Biały może być mniej więcej tutaj. W tym samym ustawieniu, w tym samym, więc przyczepiam go tutaj. Przyklejam. Ustawiam, żeby było równiutko. I hop, coś takiego. Tu może znowu biały. W takim ustawieniu. Ok. No chyba mi się będzie klej kończył. Dobra, cyk. I mamy to. Mamy coś takiego. Tu przydałby się niebieski, więc sprawdzam, w jakim on jest ustawieniu. Hop i hop, przyklejam go tutaj. Tak, zgadza się. Hopsa. Mamy to. Dalej, tutaj może niebieski. Tu gdzieś by nam wyszedł, o, biały. Tutaj byśmy go sobie dołączyli, ale już nam się nie zmieści na białą kartkę, więc nie przyczepiamy. Niebieski, skoro są tutaj, to dajemy teraz po prawej stronie i faktycznie bardzo ładnie pasuje, więc Przyklejam. Sprawdzam w tę stronę, w tę stronę, cyk. To i tutaj układam w ten sposób. Dalej, może teraz jasny niebieski jest, to go spróbujemy tutaj przykleić w ten sposób, więc hop leci tutaj. Ok, no i tutaj wypada, żeby był czerwony, w ten sposób. Hop i hop. Cyk. I mamy naszą mozaikę. Ten możemy sobie zostawić, no bo tak troszeczkę w sumie nam, no tu mi został jeszcze jeden. Moglibyśmy go sobie przyłączyć, ten, tak jak się domyślacie pewnie tutaj, a ten tutaj. I wtedy wyszedłby nam taki już jeszcze inny kształt. Ten na razie sobie odkładamy. Wyszło nam coś całkiem sympatycznego. Taką mozaikę możemy sobie gdzieś przyczepić. Tutaj oczywiście powycinać sobie, bądź jakoś zaokrąglić, wyciąć i być może to będzie okładka na jakąś książkę, zeszyt, co tam sobie wymyślimy, bądź podkładka pod coś. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy udało Wam się ułożyć podobnie tę mozaikę, jakich kolorów użyliście. Może podeślecie mi jakieś zdjęcia i z kolei mnie zainspirujecie. Polecam Wam inne moje filmy, zaglądajcie, no i korzystajcie. Może uda Wam się zbudować coś jeszcze ciekawszego. Do zobaczenia i cześć!